Wibracja dnia na dwudziestego czwartego listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wibracje budujące to szóstka, jedenastka i ósemka. Wibracje pośrednie to dwie ósemki, a wibracja docelowa to siódemka w księżycu malejącym. I tutaj pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to korespondencja szóstki z siódemką. Szóstka to pępowina, siódemka to cięcie. Dzisiaj łatwo będzie kogoś stracić, dzisiaj łatwo będzie z kimś się pokłócić. Dzisiaj ludzie mogą mieć święte procesy, mogą tutaj powiedzmy mieć różne projekcje na nasz temat, więc za to, że tak powiem, nie odpowiadajcie. Jeżeli ktoś sabotuje relacje z wami, trudno, niech ktoś chce odchodzić, niech sobie odchodzi. Nie klękajcie, nie błagajcie, to jest jego problem, jego decyzja. Ale w takich powiedzmy sprawach rodzinnych, kiedy tutaj powiedzmy ktoś bliski robi fochy, ma święte procesy i tak dalej, to dzisiaj zamknijcie oczy, policzcie minuty, czasami lepiej gdzieś tam powiedzmy przemilczeć, aniżeli dolewać oliwy do ognia. Natomiast też dzisiaj pamiętajcie proszę o tym, że z kim przystajesz, taki się stajesz, że tutaj dzisiaj lepiej zadawać się z mądrymi osobami niż powiedzmy z trudnymi, głupimi, et cetera. Więc jak to mówi przysłowie, lepiej z mądrym zgubić, niż z głupim znaleźć. I za te powiedzmy mądrości trzymam kciuki. Dobra wróżba kropka p l, Sylwester Chordecki, pozdrawiam serdecznie.